Klęcząc zaśpiewamy jeszcze pieśń ku czci serca Pana.
Ze śpiewnika pieśń numer 449.
Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, Poświęcamy Ci. Naszą Ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje.
Teraz zaśpiewamy litanię do Przenajświętszego Serca naszego Pana. Kyrie eleison,
Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Teraz będę śpiewał pierwszą część, a wy będziecie odpowiadać: zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, przez Ducha Świętego w łonie Maryi Dziewicy utworzone.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, przybytku Najwyższego.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Domie Boży i bramo niebios.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, którym Ojciec sobie bardzo upodobał.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich.
Zmiłuj się Nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, skarbnico łask Bożych.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, nadziejo pokutujących.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, świątynio Boga.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, nieskończonego majestatu.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, źródło życia i świętości.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, zelżywością napełnione.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, włócznią przebite.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających.
Zmiłuj się nad
Serce Jezusa, z którego rany powstała nasza wspólnota miłość i miłosierdzie Jezusa.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść
Przepuść nam, Panie.
nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tego Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. A teraz za chwilę, kiedy będzie jeszcze uroczyste błogosławieństwo kończące adorację i procesję, oddamy się Przenajświętszemu Sercu naszego umiłowanego Zbawiciela. Dlatego proszę, powtarzajcie te ważne słowa oddania. Jezu Chryste, którego serce zostało przebite na krzyżu dla naszego uświęcenia i zbawienia. Serce miłujące nas i pełne przebaczenia. Oddaję się całkowicie Twojemu sercu.
Moje serce, moje życie i wszystko należy do Ciebie. Chcę miłować Twoje serce. Chcę je czcić. Chcę Twojemu sercu wynagradzać za grzechy moje, moich bliskich i całego świata. Chcę być apostołem Twojego miłosiernego serca
Chcę być apostołem Twojego miłosiernego
i ściśle zjednoczonym z Twoim sercem.
i ściśle zjednoczonym z Twoim sercem.
Chcę moim życiem
Chcę moim życiem głosić
głosić miłość i miłosierdzie Twoje
miłość i miłosierdzie Twoje
przez niepokalane serce Maryi,
przez niepokalane serce Maryi, teraz i na zawsze.
teraz i na zawsze. Amen.
Amen.
Ze śpiewnika wspólnotowego pieśń numer 88.
Błogosław Jezu drogi tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Za Twe Łaski dziękujemy, które serce Twoje dało. Daj duszę Ci niesiemy, by nas serce Twe kochało. Daj duszę Ci niesiemy, by nas serce Twe kochało. Trzykroć święte serce Boga, Tobie śpiewa niebo całe. Ciebie wielbi Matka droga, Tobie lud Twój składa chwałę. Ciebie wielbi Matka droga, Tobie lud Twój składa chwałę. Nie opuszczaj nas, o Panie, odpuść grzesznym liczne winy. Daj nam sercu Twego danie, błogosławień zdrój jedyny. Daj nam sercu Twego danie, błogosławień zdrój jedyny. Pobłogosław, Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają.
Możemy zgasić lampiony, ale te chorągiewki możemy też używać do końca spotkania i te kolejne spotkania, które będziemy przeżywać, będziemy też posługiwać się nimi.